Prawo cywilne. Dla wielu z nas brzmi to trochę, skomplikowanie, prawda? Ale tak naprawdę to nic innego jak przewodnik po sytuacjach, które mogą spotkać absolutnie każdego. W tym materiale postaramy się to wszystko uporządkować. No bo pomyślmy, kto z nas nie słyszał o sporze z sąsiadem o miedzę? Albo o fachowcu, który wziął zaliczkę i zniknął w połowie remontu? Czy o tych wszystkich formalnościach po stracie bliskiej osoby? No właśnie, to są historie z życia wzięte.
I dokładnie w takich momentach na scenę wkracza prawo cywilne. To nie jest jakiś tam zbiór suchych paragrafów, ale powiedzmy sobie szczerze, bardzo praktyczne narzędzie. Narzędzie, które ma nam pomóc rozwiązać te realne, codzienne problemy.
Dobra, to zacznijmy od czegoś, co dla wielu jest najważniejsze. Od ochrony naszego majątku, a konkretnie nieruchomości.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Ktoś od, powiedzmy, 30 lat uprawia kawałek ziemi, dba o niego albo mieszka w domu, który, formalnie nie należy do niego. I pojawia się pytanie, czy po tylu latach można to jakoś uregulować? Czy można w końcu poczuć się tam jak u siebie? Okazuje się, że tak.
I tutaj kluczem do wszystkiego jest jedno słowo – zasiedzenie. Co to takiego? To jest taki mechanizm prawny, który pozwala, no właśnie, stać się właścicielem nieruchomości przez to, że się z niej bardzo długo korzystało. Mówimy tu o 20 latach, jeśli ktoś działał w dobrej wierze, albo 30, jeśli w złej. I to właśnie jest ta odpowiedź na pytanie, które przed chwilą postawiliśmy.
Ale oczywiście prawo rzeczowe to o wiele więcej. Chodzi tu też o takie rzeczy jak na przykład sprawiedliwy podział domu po rozwodzie, czyli zniesienie współwłasności, albo zapewnienie dojazdu do działki, która jest odcięta od świata. Krótko mówiąc, prawo dba tu o porządek i chroni to, co nasze.
Okej, zostawmy na chwilę działki i domy, a wejdźmy w kolejny gigantyczny obszar prawa cywilnego, mianowicie w świat umów.
Bo umowy są dosłownie wszędzie. Kiedy kupujemy kawę, kiedy wynajmujemy mieszkanie, kiedy zlecamy remont, to wszystko umowy. A prawo zobowiązań? Działa tu trochę jak taka siatka bezpieczeństwa. Jak coś idzie nie po naszej myśli, jak ktoś nie dotrzymuje słowa, to właśnie wtedy ono wkracza do akcji.
I co to znaczy w praktyce? Ano to, że można na przykład domagać się dokończenia tego remontu. Albo żądać odszkodowania, jeśli coś zostało spsute. Można też korzystać z rękojmi, kiedy kupimy wadliwy sprzęt. Prawo daje nam naprawdę konkretne narzędzia na każdą z takich sytuacji.
A teraz coś dla bardziej wtajemniczonych, ale to jest naprawdę ważne. Co zrobić w sytuacji, gdy nasz dłużnik, żeby tylko nie spłacić długu, nagle zaczyna wyzbywać się majątku? Przepisuje dom na kogoś z rodziny, sprzedaje samochód za bezcen. Czy jesteśmy bezradni? Okazuje się, że nie do końca.
I tutaj właśnie wchodzi ona, skarga pauliańska. To jest, powiem wprost, potężne narzędzie. Pozwala wierzycielowi jakby cofnąć w czasie tę nieuczciwą transakcję dłużnika. To świetnie pokazuje, jak prawo stara się chronić tych, którzy po prostu chcą odzyskać swoje pieniądze.
Dobra, przejdźmy do trzeciego, ostatniego filaru. Prawo spadkowe. Temat, wiadomo, często trudny, emocjonalny, ale jednocześnie, no, niezwykle ważny. Chodzi przecież o to, by świadomie zaplanować przyszłość i zadbać o bezpieczeństwo naszych bliskich.
Zasadniczo, jeśli chodzi o dziedziczenie, mamy dwie główne ścieżki. Pierwsza to sytuacja, gdy zmarły nie zostawił testamentu. Wtedy do gry wchodzi ustawa i to ona krok po kroku określa, kto i ile dziedziczy. Ale jest też druga ścieżka, testament. I jeśli on istnieje, to wola zmarłego jest święta, to ona ma absolutne pierwszeństwo. I to jest ta kluczowa różnica.
Oczywiście w prawie spadkowym jest jeszcze kilka ważnych pojęć, na przykład dział spadku, czyli po prostu fizyczny podział majątku. Ale jest też coś takiego jak zachowek. I to jest super ważna rzecz. To taka ochrona dla najbliższej rodziny. Daje im prawo do części spadku, nawet jeśli z jakiegoś powodu zostali w testamencie pominięci.
No dobrze, wiemy już mniej więcej, co i jak reguluje prawo cywilne. Ale jak to wygląda w praktyce? Jak wygląda ta droga od problemu do jego rozwiązania? Zobaczmy.
W zasadzie cały proces można zamknąć w czterech prostych krokach. Krok pierwszy. Analiza. Trzeba dobrze zrozumieć sytuację. Potem krok drugi. Planujemy działanie. Idziemy na negocjacje, a może od razu do sądu? Krok trzeci to już realizacja tego planu. Pisma, dowody, te wszystkie rzeczy. I wreszcie krok czwarty, finał. Wdrażamy to, co udało się ustalić.
I wiecie, co jest w tym wszystkim absolutnie kluczowe? Transparentność. Świadomość tego, ile to może kosztować, jakie jest ryzyko, ale też jakie są szanse. To pozwala podjąć po prostu dobrą, świadomą decyzję. To jest fundament.
I tu pojawia się pytanie, które chyba każdy sobie zadaje. Czy zawsze trzeba iść do sądu? Ta wizja długich, kosztownych procesów potrafi naprawdę zniechęcić. Czy słusznie?
Odpowiedź jest prosta. Absolutnie nie. Warto o tym pamiętać. Sąd to naprawdę ostateczność. Zdecydowaną większość spraw, naprawdę ogromną większość, da się załatwić polubownie. Przez negocjacje, przez mediację. To prawie zawsze oszczędza czas, pieniądze i, co tu dużo mówić, nerwy. Dlatego to jest zawsze pierwsza opcja.
I na sam koniec zostawiam wszystkich z jednym, myślę, ważnym pytaniem. Czy na pewno znamy i w pełni korzystamy ze swoich praw? Bo prawo cywilne to nie jest jakaś abstrakcja z książek, to jest nasza codzienność. A świadomość tych praw to tak naprawdę pierwszy i najważniejszy krok, żeby móc skutecznie chronić to, co dla nas jest po prostu ważne.